Witajcie. Czy zgadzacie się, że seniorzy są coraz bardziej aktywni i świadomi ekologicznie? W poprzednim odcinku mówiliśmy o tym, jak nie dać się smogowi i jaką rolę w dbałości o zdrowie odgrywa platforma internetowa i aplikacja Śląskie SMOGSTOP. Czas dowiedzieć się o nich więcej. Dzięki stronie internetowej www.śląskiesmogstop.pl lub aplikacji sprawdzicie, czy jakość powietrza umożliwia aktywność poza domem, czy lepiej w nim pozostać. Zainstalowanie aplikacji zajmuje tylko chwilę, a korzystanie z niej jest naprawdę proste. Zawsze możecie zwrócić się o wsparcie do kogoś z rodziny albo sąsiada. Gotowi? Wpiszcie nazwę Śląskie SMOGSTOP w sklepie z aplikacjami, kliknijcie Zainstaluj i gotowe. Możecie teraz otworzyć aplikację i od razu zaakceptować ustawienia lokalizacji jednym kliknięciem. Dzięki temu, że udostępniliście aplikacji swoją lokalizację, na mapie jest zaznaczona pineska, która pokazuje, gdzie jesteście. Śląskie SMOGSTOP ma na celu wspomóc ochronę waszego zdrowia. Dlatego już na głównym ekranie znajdziecie ikonę, po kliknięciu w którą możecie sprawdzić aktualne zagrożenia związane z interesującymi was zagadnieniami zdrowotnymi. Do dyspozycji są pulmonologiczne, pediatryczne, diabetologiczne i sercowo-naczyniowe. Wybierzcie na przykład pozycję pierwszą i ostatnią, a następnie kliknijcie Zatwierdź. Na ekranie pokazały się piktogramy, po kliknięciu w które dokładnie wiecie, jakie zagrożenia i w jakim nasileniu występują w obecnym czasie na wskazanych obszarach. Czas na kolejny krok. Będzie do niego niezbędna rejestracja, czyli założenie konta. W aplikacji, na przykład po kliknięciu w menu, wybieracie pozycję Rejestracja i podajecie swój adres e-mail, login i hasło. Po kliknięciu w Załóż konto otrzymujecie wiadomość e-mail, żeby je aktywować. Udało się? Świetnie. Zalogujcie się, podając login, hasło i udzielając wymaganej zgody, aby poznać kolejną przydatną funkcjonalność. Powiadomienia zdrowotne. Wróćcie do menu i kliknijcie w pozycję Komunikaty i profile zdrowotne, a następnie naciśnijcie opcję Dodaj nowy profil zdrowotny. Wpiszcie dowolną nazwę waszego profilu i ustawcie lokalizację np. za pomocą GPS. Możecie wybrać, czy wolicie, aby powiadomienia przychodziły w formie push, czyli komunikatów ukazujących się na ekranie telefonu, czy wiadomości e-mail. Następnie przewincie w dół do komunikatów zdrowotnych. Wskażcie płeć i wiek oraz określcie, jakich zagrożeń zdrowotnych mają dotyczyć otrzymywane przez Was powiadomienia. Możecie nawet wskazać poziom informowania, przy którym otrzymacie komunikat o zagrożeniu. Załóżmy, że macie problem z astmą, wybierzcie więc poziom na przykład bardzo niski.
Teraz czas na jeszcze jedną informację o Was. Wskażcie, jakimi czynnikami jest obciążone Wasze zdrowie. Na przykład palenie tytoniu, otyłość, cukrzyca, nadciśnienie tętnicze, przebyty zator płucny. Im bardziej szczegółowe informacje wskażecie, tym dostarczane komunikaty będą bardziej spersonalizowane. Następnie ustawcie harmonogram powiadomień zdrowotnych. Możecie wskazać dowolny dzień tygodnia i godzinę. Gotowi na ostatni krok? Wyraźcie zgodę i zatwierdźcie profil. Od teraz powiadomienia będą Was na bieżąco o wszystkim informowały. Jak widzicie, stworzenie profilu zdrowotnego daje bardzo wiele możliwości. Poznajcie jeszcze inne funkcje platformy i aplikacji. Na ekranie głównym znajdują się na przykład ikony słońca oraz chmur. Za pomocą symbolu słońca sprawdzicie temperaturę, ciśnienie. Co oznacza ikona z chmurą? To dane dotyczące jakości powietrza. Wybierzcie indeks jakości powietrza, kliknijcie Zatwierdź. Za pomocą kolorów na mapie pokazana jest prognozowana jakość powietrza. Oczywiście kolor zielony oznacza dobrą, a czerwony złą. Wówczas zalecane jest, aby osoby starsze, ale też dzieci, kobiety w ciąży, osoby chore ograniczały przebywanie na zewnątrz. Kliknijcie teraz w dowolne miejsce na mapie albo w pineskę i poznajcie szczegółowe dane dla wybranej przez Was lokalizacji dotyczącej poziomu toksycznych substancji, m.in. pyłów zawieszonych PM2,5, PM10. Do czego w aplikacji służy ikona zegara? Naciskając ten przycisk wybierzcie godzinę i dzień, a następnie możecie podejrzeć prognozy np. zagrożeń zdrowotnych jakości powietrza na kolejne dni. Świetnie Wam poszło. Sprawdźcie teraz jakość powietrza i jeżeli będzie właściwa, wybierzcie się na spacer. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej albo będziecie potrzebowali pomocy, zajrzyjcie do bazy wiedzy i skorzystajcie z instrukcji dla użytkowników aplikacji lub portalu. Dbajcie o zdrowie i regularnie sprawdzajcie jakość powietrza, korzystając z platformy i aplikacji Śląskie SMOGSTOP. Do zobaczenia!